Tarczę możemy wykonać z dowolnej płyty. To akurat jest płyta pilśniowa o grubości 3 mm z twardej pilśni. Pilśń wprawdzie nie jest odporna na wodę, ale można ją zawsze zabezpieczyć lakierem. Mierzymy najpierw rozmiar, wymiar, jest ponad 21 cm. Dzielimy to na pół i znajdujemy punkt środkowy. Przez ten punkt, gdzie będzie środek koła, rysujemy linię jedną, a następnie drugą do niej prostopadłą. Ułatwi nam to po prostu podzielenie całego okręgu, obwodu koła na 24 części, bo tyle planujemy łopatek. Wbijamy nóżkę cyrkla w miejsce przecięcia się dwóch linii i rysujemy koło, czyli obwód koła tarczy turbiny wodnej. Proszę bardzo. A następnie dzielimy na 24 części. Wykorzystujemy oczywiście konstrukcje geometryczne, które poznaliście już w szkole. Czyli promień jeszcze raz łapiemy i z dwóch stron dzielimy łuk na trzy części najpierw, a następnie każdy ten kawałek na dwa równe odcinki, dwa łuki czy dwie równe cięciwy. Robimy to metodą taką trochę przybliżoną, mianowicie z jednej strony, z drugiej strony. O. I tutaj tę niedokładność już możemy pominąć. Taki odcinek, jaki jest teraz, możemy z każdego punktu znalezionego już sobie znaleźć bez żadnych problemów. Możemy przejść na drugą część okręgu, przechodząc przez środek koła. Teraz w każdej tej części zaznaczonej będziemy montować łopatkę. Otwór robimy na samym końcu, żeby można było w każdej chwili jeszcze mierzyć dokładnie cyrklem odległość łopatek zamocowanych na tarczy. Łopatki można wykonać albo z łyżeczek plastikowych jednorazowych, Można też z łyżeczek metalowych. Te są bardzo mało wyoblone, w związku z czym sprawność może być dosyć niska maszyny. No tak, na inżynierskie wyczucie tak zwane ustawiamy kierunek. Możemy zaznaczyć, jak wygląda łyżeczka, kierunek i po przedłużeniu tej linii, znajdujemy promień okręgu, do którego wszystkie te linie będą styczne. Oczywiście dokładności nie musimy aż takiej pod setną milimetra utrzymywać. I teraz naszą pracą będzie znalezienie takich kierunków nacięcia dla każdego punktu zaznaczonego wcześniej na obwodzie. Żeby wszystkie były równo ustawione, należy wyciąć jednakowej długości, zaznaczyć tutaj punkt i głębokość nacięcia należy dokładnie oznaczyć też przy pomocy cyrkla i ołówka, żeby te odległości były jednakowe na całym obwodzie dla wszystkich łopatek. Tak przygotowane koło następnie nacinamy tutaj od punktu zewnętrznego do tego punktu i potem będziemy wklejać łopatki klejem na gorąco. Po oznaczeniu koła i głębokości nacięcia nacinamy piłą, płatnicą lub jakąkolwiek inną, tak żeby te nacięcia były wszystkie o jednakowej głębokości. W celu lepszego zamocowania łopatki w tarczy dokonaliśmy tutaj takich małych podcięć, żeby łopateczka lepiej była osadzona na tarczy. I tak po kolei możemy mocować w tarczy przygotowanej po rozcięciu i po podcięciu tych rogów. No. Tak wygląda tarcza z łopatkami. Aby było trwalsze połączenie, w to miejsce należy wpuścić klej, którego dokonamy za chwileczkę po zamontowaniu wszystkich łopatek. Ustawiamy na całym obwodzie łopatki i już została ostatnie miejsce do zamocowania łopateczki. Wciskamy ją. Możemy teraz już zobaczyć, że koło jest z łopatkami. Trwalsze zamocowanie w tarczy łopatek wykonujemy za pomocą kleju.
Trwalszego połączenia dokonujemy po drugiej stronie łopatki. Teraz dokonujemy wywiercenia otworu centralnego. Opieramy na klocku, przykładamy wiertło w miarę dokładnie i włączamy. Sprawdzamy, czy jest centralny otwór i powtarzamy. Mamy wykonany otwór centralny.